Pleśni czy czegoś tam. <laughs> Tak się śmiać z tego chciało, nie?
O, tu.
A tu se bokiem tylko wjadę. Będę tam się rozbestiać. Słucham.
Pani nam zajechała drogę bez kierunkowskaza.
Ale jak, zajecha jak zajechałam państwu drogę?
No a pani nie widziała?
Przecież państwo stali na inwalidów.
A macie...
Na inwalidów, myśmy tutaj wyjeżdżali.
Ty! A ja tą odznakę teraz sobie mogę na Allegro kupić, wiesz o tym, nie?
Na Allegro?
No.
Zakopiańska policja.
No.
Na jakim Allegro?
No. No.
Bez migacza, migacz się włącza.
Migacz? A co to jest migacz? Co to jest migacz? No to kierunkowskaz chyba, nie? Nie migacz.
Ja im drogę zajechałam, jak oni stali na inwalidów.
Co to jest? Co to jest? Co to jest migacz? Ty.
Ty.
Policjantka, ty. Ty, poczekaj, poczekaj. Ty, przedstaw się z imienia, nazwiska najpierw, co? No, cwaniaro, ty. No. <laughs> Ty. <laughs> Zakopiańska policja, ty. Poczekaj, ja muszę...
S B, S